Dobra.
Siemano, tej strony Grzegi i to jest Euro Truck na multiplayerze z pewną osobowością. Odezwij się.
Dzień dobry. Niech będzie pochwalony.
No mamy tutaj go, ja sobie jadę przepięknym Iweczkiem. Tutaj bułgarskie malowanie, flaga Polski, plus 30 do wyglądu, obok jakaś Scania to co tam Scania, weź się osuń. Wsiadamy do środka, jedziemy sobie trasę 850 km, trochę długa, ręczny spuszczamy.
Dobra.
Kto prowadzi?
Ty prowadź, bo ja mam dłuższą trasę, bo ja mam dalej, ty jedziemy po prostu przez twoją miejscowość.
Aha. No dobrze.
Zapomniałeś wspomnieć, że wiozę w kabinie pewnego gościa.
A, no tak, jeszcze tam z Adameczkiem jedzie pewna osoba w kabinie.
Tak. Tylko że na razie wstydzi się odezwać.
Ten telefon mu się rozładował. Znaczy mają jedno CB, no. I no. No się na scenie pogadają.
No.
Czekaj, tu sobie niki wbiję. Taba i tak dalej. Dobra. Ty kurde, czekaj, bo mam wrażenie, że gra jest za głośno. Się na światełach zatrzymamy. Ciul, że zielony jest, ale... O, idealnie.
To czy ty możesz?
No mówiłem, że...
Nie mogę.
O.
O, Hubert, masz się odzywać.
Więc mamy pewną osobę na ficie tutaj. Żeby tego Euro Trucka... O, dobra. Dobra. Wraz jest kuźwa głośno, halo. Ja mam prawie go w ogóle...
Jedź.
O. Dobra.
Jedź, bo stoją za mną.
Dobra, spoko. Jedziemy, tutaj <laughs> mamy... Jedziemy na dwie ciężarówki, plus niewolnik, znaczy ten, pomocnik.
No jedź.
No jadę! Po pierwsze, jadę Iveco, więc niepełnosprawnych się nie śmiejemy.
A, okej.
Po drugie, Iveco trzeba traktować specjalnie.
Sorry.
No.
Hubert, odezwij się.
Halo, halo, halo?
<laughs> O!
O.
Tego to jak zwykle za dobrze słychać. Pewnie obstawiam, że na nagraniu będzie jego dźwięk wywalony, tak. My będziemy załóżmy tak na 20%, a on będzie tak na 50%, nie?
No jak nie umiesz ustawiać, no to...
No.
No za... To czekaj, musimy się zatrzymać i muszę cię przyciszyć, nie? Bo jak ściszę Discorda, no to Adama nie będzie w ogóle słychać.
<laughs> To mnie tylko ścisz.
No właśnie chcę.
Tak jak ostatnio, nie?
Dobra, na następnej stacji, Grzesiu.
Spoko.
Ej, ja na razie spadam.
Jezu, co jest?
<laughs> Co jest?
Jak się wystraszyłem!
Dobra.
Ej, ty cały czas słuchałaś nas?
Znaczy, miałam włączonego Discorda, ale byłam wyciszona i byłam
Kuźwa.
Co jest?
malowałam się, więc tak średnio.
Co?
Czemu ty...
Co? Czemu nagle we mnie uderzyłeś? Halo?
A ty czemu się nagle zatrzymałeś?
<laughs> Ja się nie zatrzymałem!
No ty u mnie stoisz w miejscu.
A ja jadę.
Offline jesteś.
Znaczy no teraz...
Nie, jestem online.
Znaczy nie stoisz w miejscu.
O co chodzi? Halo.
U mnie się zatrzymałeś.
Ej, poczekaj, się zatrzymam ten tutaj na awaryjnym. Uważaj tam. O, wiem. Discord, o, tak odam, o, o. O. Dobra, jedziemy.
Czekaj.
Ukośnik.
Wiem.
Właśnie to jest sobie tutaj w klepie. Tak się kończy, jak się z wami jeździ. <laughs>
Ty cały czas to nagrywasz?
Tak, tak. Nie, kurde. W ogóle ona mówiła, że idzie, a dalej jest na kanale i tylko się wyciszyła.
Marysia, tak siedzimy sobie, nagrywamy, nagle Marysia. Hello, what's up?
Jeszcze takim przesterem.
Rzucałem nagranie.
<laughs> Jestem ciekawy, jak to <laughs> będzie wyglądało podczas nie nagrania. I tak nagle, tak spokojna rozmowa, nagle hello!
No nie, bez kitu.
Tak będzie. Ej, kurde. Nie, to też. Ej, nie wiem.
Ej, tu zjeżdżamy?
No tak, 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 tu na prawo. I kurde, tak trochę na spontanie, nie, bo nawet nie wiem, czy to będzie dobrze wszystko słychać.
Siobara. Na pełnej. Dobra, czekaj, zaczekam na ciebie.
Spoko. Ziumiak. Iveco. No trochę do RS7 brakuje, ale... Nie no, koni mają chyba podobnie, nie? Trochę szybko jedziemy. Dobra, lecimy 110, co tam? Kto nam zabroni?
Ej, tu w lewo skręcamy.
No tak, w razie czego Iveco się rozpadnie. O, jakaś ruska firma się reklamuje za tobą.
Gdzie ty jesteś?
Jakie hamulce w Iveco, ja pindole.
To jest Iveco. To jest taki trochę Seba Mobil, nie?
Prawilny.
To prawilne pa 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 pa.
Chyba rach.
Że chyba biegu, że... No, jak mnie to denerwuje, jak zminimalizuję grę i nagle to mi się bieg na neutral wbija, nie? I jak wciskam bieg do góry, to mi kuźwa ten Steam wyskakuje, nie? I gra mi się pauzuje i to jest takie irytujące. Czapka Merola, torba Goodyeara, zawieszka tutaj z eventu, tam w tym, tam robiliśmy ten, woziliśmy ładunki na most do Genui. Właśnie to z tego eventu. Ciekawe, kiedy jakiś kolejny event wbije. W sumie zaraz święta, więc pewnie świąteczny. Ciekawe, czy w tym roku również będą prezenty. Tak jak w tamtym roku, czy wymyślał coś innego. Ja obstałem, że wymyślał coś innego. Nie wiem, jakiegoś Mikołaja na saniach będziemy wozili. W ogóle ten wczoraj Stoch Live'a robił. Na Instagramie.
I
No i robił...
Jak skakał.
Nie. Q&A takie. Znaczy podpisywał kalendarze i Q&A było w tle, nie? Pytania były na czacie i...
w lewo.
W prawo.
W lewo.
Ja mam w prawo.
Serio?
No nie.
A bo może... Nie, no to gdzie masz w końcu?
Chciałem gdzie to zmienić. Nie no, w lewo.
No to...
Ten sobie już skręcił.
Nie wyhamowałem.
Te już na prawy pas jechał.
Cofam.
<laughs>
Dobra, jesteś największym trolem. Popatrzy się mi na to.
Faj chłop. Nie, już. Dawaj.
Nie, sorry. A już.
Rura, zielone masz.
No, co on robi?
Ty. Spokojnie.
Kierowniku.
Tutaj się screena zrobi. Potem się go tam zgłosi, nie? Potem się to wytnie z filmu, się zgłosi. Czasem warto nagrywać.
Bez kitu, ty nagrywasz.
No chyba, że mi się w OBS-ie nagle nagrywanie włączyło, nie? To też jest bardzo prawdopodobne.
Akurat dosłownie przed tym, jak on walnął.
Ej, poczekaj, zobaczę, ty. Nie, no dobra, nagrywa się.
No. Czy oni nie umią zajeżdżać?
W prawo.
Jak jadą, to muszą tak brać zakręt, żeby naczepa wystawała na pas. Tak w prawo.
Może ty prowadź po prostu.
No widzisz, chciałem prowadzić, mówię, żebym prowadziła. <laughs> A wyszło jak wyszło. Czemu ja mam taki duży ping?
Jedziesz ty tam.
Ja Iveco jadę, panie, nie zapominaj. Ja jadę.
Ja jedę 50 na autostradzie i nie możesz mnie dogonić. Mordo.
<laughs> Mordo, jak ty to mówiłeś, to akurat wyjeżdżałem dopiero.
Co?
To!
O dobra.
Jedź, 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 jedź.
Jadę, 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 jadę.
Się boję. Tutaj.
Siema.
Siema. Pa, Iveco cię wyprzedza.
No jak ja jadę 70, to se możesz.
Nie no, chłopie, tam silnik tego Mercedesa siedzi, nie?
Ile jedziesz?
105. Dobra, daj.
Ciabarach 110. O, jaki fajny most.
Tempomat na 110. Ale mosta dowalony, panie. Tak, takie mosty. Nie no dobra, <laughs> widziałem fajniejsze. No w Skandynawii są fajne mosty. <laughs> Musisz zakupić Skandynawię.
No, jak będą promki świąteczne, to kupuję, żeby i będziemy na promocję grać.
No. No ale wiesz, żeby grać na promocie, musisz mieć wszystkie DLC.
No wiem.
Czyli jeszcze ci tak zostaje Beyond the Baltic Sea, Italii, Road to the Black Sea i pewnie do świąt jeszcze Iberia wyjdzie. <laughs> A Iberia nie będzie przeceniona. Super!
No to nieźle chłop nie wrobił. Co?
Ha.
Ale w gościa walnąłem.
Co tam się stało?
O, dobra, chłop zrobi F7. Ja tego nie widziałem. Może i dobrze. Tylko widziałem jak już potem, już po całej sytuacji. Więc może to...
Korek na autostradzie.
<laughs> Korek na autostradzie.
Ale bym sobie pizzę zjadł.
No to idź na patelnię ocen.
Zatrzymajcie się.
Z patelni?
No.
No to zjeżdżamy na stację.
Da, i idziemy ten pizzę na patelni smażyć, nie?
I sobie kupisz hot doga. Dam ci pieniądze.
Hot dog też może być.
No to zjeżdżamy.
Dobra.
Zjeżdżaj, bo zaraz mi tu z głodu umrze.
<laughs> Wiesz, ja nie muszę zjeżdżać.
No co on robi?
Nie wiem.
Co ten gość odwalił?
Nie wiem. Widocznie niektórym się nudzi. Dobra, więc... To nie wygląda na zmęczonego, nie?
To leć, kup sobie tego hot doga.
Dobra, to ty tam leć, kup do hot doga.
Dzięki, już lecę, lecę.
Ja idę do... się wysiusiać i widzimy się zaraz. No, już gotowe.
Ma hot doga.
Siusiu zrobione. Możemy jechać dalej.
Jedziemy.
Palimy Iveco. Iveco wiadomo, że najlepszy truck. Tutaj sobie ziomek stoi Mercedesem w kameleonie. A my Iveco. O, Iveco, Iveco, Iveco. Bardzo dobra ciężarówka, panie. Co sądzisz o tym, że Iveco to najlepsza ciężarówka?
Kozak.
<laughs> Kozak.
Sądzę, że to prawda.
No widzisz. Ty. Czekaj, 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 czekaj. A Magnumka?
Nie.
Iveco czy Magnumka?
Iveco.
O ty ku...
Ty, many, zjechałeś tu trochę za bardzo barierkę.
Wiem, wiem, wiem. Tak przypadkowo, nie?
Sprawdzałeś moją czujność.
Tak. O ku... Żem się prawie wypindolił.
Zrobię sobie, o tak.
Kto tam tak stuka?
Dobra.
Co ten Hubert tam gotuje tam w szoferce?
Ja
A na pewno.
No nie wiem, co ty tam robisz.
nie, sobie zrobiłem taki licznik za kierownicą.
To Adam wywali kierownicę.
No. Sobie zrobiłem taki licznik za kierownicą, tak włożyłem jak w realu. Tak wiesz, telefon na ten. Co za debil.
Halo.
Co ty chcesz?
Nie do ciebie.
Jedz hot doga i się nie odzywaj. Wydałem 12 koron czeskich na ciebie.
Mordo, ale my w Niemczech jesteśmy.
No to tam, nie wiem.
Euro.
Euro. Ty, zaraz przejazd się zamknie.
Nie wiem, ja tam kartą płaciłem. W ogóle, jakie... Oni są chorzy. Oni chcieli 5 euro za wejście do kibla.
No bez kitu. Ta sprzątaczka była taka irytująca, bo ona nie ma euro, nie ma toalety.
Nie to, że się ledwo dogadaliśmy, bo po angielskiemu nie umiała, tylko po niemieckiemu.
Bez kitu.
No i ciężko trochę było, ale no, jakoś wyszło. Bo potem zaczęła się kłócić, nie? Na początku wchodzę tak na luzie, a potem wychodzi, że płatne było, nie? No i trochę trzeba było się tam pokłócić.
Immer geradeaus.
No i tak wyszło.
Ale hot doga mi dała.
<laughs> No bo gościu, hot doga to ty przy kasie kupujesz, a nie w kiblu.
Patrz, prosto. No w prawo.
<laughs> Znaczy, ja tam nie wiem, gdzie ty tego hot doga kupowałeś, nie?
A kurczę, co ty tam tak długo z tą panią gadałeś, tą przy kasie? Mm?
Nie.
Pani Grażynka powiedziała.
<laughs>
<laughs> No sprzątaczka.
Jaka Grażynka, ty? <laughs> To skąd ty wiesz, jak ono się nazywa, ty?
Przepraszam.
No, ona...
Ups.
<laughs> Co jest?
Polskiego trzeba umieć, jak Grażynka.
Ups.
<laughs> Ja tam nie wnikam, co tam się działo, nie? W ogóle już 15 minut odcinka jest chyba około. <laughs> A nam jeszcze 550, no 570 kilometrów zostało.
No to mi niecałe, no, znaczy no ponad 1000.
No to nieźle.
Co za debil. Jedziesz ty tam? Czemu 80 się wleciesz?
Nie, bo widzę. Gości to jest ograniczenie do 60. I tak jadę 7.
Jak?
No tak, do 60 jest.
A, bo ja nie widzę.
I jak do Luksemburgu wbijamy.
A widzę, jest 75.
No teraz tak, ale wcześniej było 60.
Dawaj, no mamy. Bo cię popcham zaraz.
Ty, bo ja tym Ivekiem tak jeździłem, żeby achievement wbić, nie? A ja już mam tutaj 2000 kilometrów, nie? 2333.
Dobra, wyprzedzam, elo.
Dawaj, Iveco. Ty, bo tu zakręt, spokojnie, spokojnie.
Ciągnie. Dobra, dobra. O cholera!
<laughs> <laughs>
Nie wiesz. No i poszedł. Ile jedziesz?
Dobrze, że to symulator tylko, nie? No prosto, prosto.
Ale ile jedziesz?
Stówę jechałem, teraz 99.
No to ja do 70 zwolniłem.
To jest tylko gra, tutaj, tu, znaczy w sumie to jest multi, ale nikogo nie ma, więc można cię wygłupiać, nie? <laughs> Znaczy od tego jest Arcade, ale...
A. Jakbyśmy tak w realu zrobili.
Daj. <laughs>
<laughs>
Znaczy wiesz, jak...
I arbuz mały.
Jeżeli
O kurde! Co jest?
Co się stało?
Żałuję, że nie jechałeś za mną. Chłopie, już lusterkiem smyrnąłem podłogi, ale jakoś mnie... Co jest?
Czekaj, czekaj, co?
Lewym lusterkiem smyrnąłem dosłownie ziemi, ale się odbiłem jakoś dziwnie. Bo ten zakręt taki tam był.
<laughs> Coś tam się stało?
Jakie tu serpentyny.
ja już zawał przeszedłem.
Hubert właśnie tam poleciał. A ja myślę, co tak się tam tłukło. Hubert spadł z kanapy.
A widzisz, tak się kończy, jak się pasów nie zapina, widzisz, widzisz?
Ja tam.
Na kanapie będzie z pasami spał, no.
A ty już jesteś za mną, ty.
Ojej.
A bo on z tyłu leży, bo on na łóżku był.
Ja ci tu.
Ja się leżałem, tylko jak policja jedzie, to ja się siadam na ten. Na pewno.
Bo ty na łóżku byłeś.
Tak.
I poleciał.
No, a ja...
<laughs>
Dobrze, że nogami był obrócony w tą stronę, bo jakby głową, to by kark złamał.
No.
No to sportowy świrek by uniknął.
Ej, jest tu gdzieś jakiś warsztat, bo przydałoby mi się naprawić.
A warsztat, ja znam takiego znajomego, Stasiek się nazywa, tam ma Rafałka, to Rafałek ci naprawi, nie?
Dobra, czekaj, fix. 120, a 2 minuty to już jedź, nie ten.
Uwaga, czerwone światło.
Bo ja mam takiego kolegę czarodzieja, który po wpisaniu komendy fix naprawia ci ciężarówkę.
Mhm.
Przylatuje ci taki goły anioł ze skrzydłami białymi, taki gruby i ci naprawia.
Ta.
Smyra kabelkami. No, naprawdę.
Ej, bo ona niby jest na tym kanale, a tak naprawdę jest wyciszona, nie?
No.
Ma słuchawki i mikrofon wyciszony, więc...
Co ty tak szeroko te zakręty bierzesz?
<laughs> No panie prezes, Iveco jadę.
Ha. Tego nie zrozumiesz. Ej, ale nas dziwnie ta nawigacja prowadzi.
No. <laughs> Można było dać jakimś objazdem.
Dupa.
Czy ty możesz?
Ile ładunku?
Masz szczęście z 0.
A ja?
Ech, Adam.
7.
Chcesz skończyć jak Piotrulo?
Nie.
No to cicho tam. Ty, która jest godzina? Chwilę. Ty już ja pindole, ty.
Która?
15 już, 19.
Ale że w realu czy w...
W realu. Nie, tu masz już 12.
Siu. Znowu lusterkiem smyrnę. Ej, nie, ale naprawdę, ja się lusterkiem jakoś odbiłem.
To nieźle.
Ej, ja to mam w prawo.
A ja tu mam w lewo. Iveco najlepszy truck.
Chłopie, patrz, jak idzie pod górę.
Widzisz?
Przecież ciągnie jak malina.
Hubert tam żyje?
Nie.
Ach.
Udusił się, udławił się hot dogiem.
Spoko.
Po tym jak lusterkiem smyrnął.
O, dobra już.
<laughs> O, żyje. Przytomność odzyskał.
<laughs> Wszystko dobrze tam? Co, teraz na drugą stronę.
Ta, a spokojnie tam, spokojnie, ty, nie aż tak. Cała naczepa rozwalona.
Hubert, patrz, łóżka tutaj do spania. Dawaj ci zostawimy tu. I ja ten... Sobie się tu prześpisz, a ja na spokojnie pojadę. Co ty na to?
Super plan. Ze fixa wklepie i...
Wstawię ci tu na parkingu i wrócę za 15 minut. Co ty na to?
Jesteśmy we Francji już, ej.
Wiem.
Wow.
Dopiero na Francję wjechaliśmy?
No. <laughs>
To my jeszcze z 700 km, 600 mamy.
Nie, miałem 480.
O, ja mam troszkę więcej.
Nie wiem, czemu jak mi lecuje gra, tak śmiesznie gra laguje.
X. O, widzisz? Przyleciała wróżka i mi naprawiła ciężarówkę.
No, ta.
Co ty awaryjki włączasz? Many. Many.
No to dobra, to będzie takie zakończenie już, no <laughs> już trochę minęło, więc pomyślałem, że po tej pauzie już nie ma sensu dalej, bo naprawdę już bardzo długo, więc trzymajcie się. Do następnego. No i cześć.